Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam. Jak co roku w ostatni czwartek karnawału spotykamy się, żeby wyróżnić osoby, instytucje, które w 2012 roku wyróżniły się ponad przeciętność i ten rok w swojej działalności miały szczególny. Przede wszystkim witam nominowanych i tych nagrodzonych, których kapituła wybrała do dzisiejszej nagrody. Szanowni Państwo, chciałbym na początku wręczyć szczególną nagrodę za 2012 rok. Jest to nagroda za odwagę w ratowaniu życia. Jest to nagroda w tym roku przyznawana po raz pierwszy i myślę, że może w przyszłych latach już się tak nie zdarzy, ale 4 listopada 2012 roku pan Andrzej Urbaniak, druh z OSP Słopsk, uratował wędkarza, który wypadł do jeziora. Myślę, że podał mu to wtedy rękę, na którą myśleć będzie pamiętał do końca swojego życia, że ta ręka była mu potrzebna temu wędkarzowi po to, żeby przeżył, bo rzeczywiście warunki wtedy były złe.
Chciałem podziękować panu staroście za wyróżnienie mnie. Dziękuję bardzo.
W imieniu członków kapituły przedstawić Państwu nagrodzonych i nominowanych do Nagrody Starosty Powiatu Wyszkowskiego za czyn za rok 2012. Nagrodę można uzyskać za działania popularyzujące powiat w kraju i za granicą, za udział w regionalnych, ogólnopolskich lub międzynarodowych targach, wystawach i imprezach promujących powiat, za organizację imprez promujących osiągnięcia lub dorobek powiatu oraz za przedsięwzięcia mające wpływ na kreowanie pozytywnego wizerunku powiatu. W tym roku w tej kategorii zostało nominowanych 5 osób. Ja mówiąc osób, mam na myśli osoby fizyczne, ale również organizacje, czyli działające stowarzyszenia. Otóż tak. Kapituła nominowała do nagrody Stowarzyszenie Tradycyjnie Nowocześni dla Wsi z Długosiodła, Zespół Pieśni i Tańca Oberek z Wyszkowa, pana Wiesława Czapskiego, fotografa, pana Marka Świtalskiego, Infowyszków i Stowarzyszenie Klub Motocyklowy Free Horse Wyszków. Szanowni Państwo, w głosowaniu tajnym pan Marek Świtalski otrzymał jeden głos.
Stowarzyszenie Tradycyjnie Nowocześni dla Wsi z Długosiodła 2 głosy. Pan Wiesław Czapski, fotograf, 3 głosy. Tym samym nominowany i laureat Nagrody Starosty Powiatu Za Czyn w kategorii promocji został pan Wiesław Czapski, fotograf. Szanowni Państwo, druga dziedzina to jest dziedzina sportu. Osoba, która została zgłoszona do kapituły, otrzymała pełną zgodność kapituły. W dziedzinie sportu pani, wręcz może panna Magdalena Oczkowicz, uczennica gimnazjum numer 2 bodajże, tak? Na Polonezie. 1 na Polonezie.
Ja chciałam bardzo podziękować panu staroście, <clears throat> mojemu trenerowi, panu Arturowi Rębowskiemu i oczywiście mojej mamie. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie, duże brawa. Szanowni Państwo, trzecia kategoria, trzecia dziedzina, dziedzina kultury. Po obradach i głosowaniu tajnym ustaliła, że pani Elżbieta Szczuka otrzymała 1 głos, pan Andrzej Rębowski 2 głosy. Nagrodę Starosty Za Czyn w kategorii kultura otrzymał zespół śpiewaczy Wyszkowiacy. Gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo panu staroście i kapitule za to wyróżnienie. Dziękuję bardzo. Nie spodziewaliśmy się tego. Zawsze mamy wsparcie i co rok przez pana burmistrza Grzegorza Nowosielskiego, bo my możemy sobie śpiewać darmo, ale muzyk nie będzie grał darmo. Także gorące dzięki dla burmistrza, że przez tyle lat nam pomaga.
Kapituła bardzo chętnie rozpatrzy, a starosta na pewno wyróżni, jeżeli wpłyną wnioski w zakresie za kreatywne i konsekwentne działania na rzecz rozwoju gospodarczego powiatu, za wprowadzanie innowacyjności i stosowanie ekologicznych technologii w przedsiębiorstwach na terenie powiatu, za tworzenie i utrzymywanie warunków do rozwoju rynku pracy. To są jakby zadania w tejże kategorii, które nominowałyby daną osobę do nagrody starosty. W tym roku, jak już powiedziałem, kapituła nie nominowała do tej nagrody nikogo. Przechodząc do ostatniej kategorii, jest to działalność społeczna. I tu za działalność społeczną, czy za działania w zakresie działalności społecznej przyznawane są nagrody w przypadku za działalność dobroczynną lub charytatywną w imieniu idei solidaryzmu społecznego, za działania wspierające lokalną społeczność, za rozwijanie aktywności społecznej, za osiągnięcia, które w istotny sposób przyczynią się do zwiększenia udziału społeczeństwa powiatu w rozwiązywaniu lokalnych problemów. Rekomendowany przez kapitułę do nagrody za czyn Zostało Stowarzyszenie Pomocy Osobom Niepełnosprawnym w Brańszczyku. Duże brawa, 3 osób.
Bardzo serdecznie chcę podziękować panu staroście za docenienie naszej pracy. Chcę również bardzo serdecznie podziękować wspaniałym ludziom, jakimi są członkowie mojego stowarzyszenia, którzy wspólnie pracowali na ten sukces. A także chcę podziękować wszystkim Państwu za wspaniałą współpracę, bo bez Was nie byłoby nas. Dziękuję.